Po tero mi nie szło, ale po C T się rozkręciłem.
No to dobrze, no no to...
Chłopie, ty znajdujesz, kurwa, próbujesz znaleźć wytłumaczenie na każdą możliwą sytuację, z czego tak naprawdę prawda jest taka, że podsycasz pałę, no.
Giorgio, to ja ciebie kurwa nauczę, po dziadowemu jak się kurwa raszuje.
Czyli jutro robimy Akademię Dziada, tak?
Nie, Akademia Dziada jest taka kurwa, weź się za siebie i zacznij potrafić grać w C S a, bo jak kurwa ktoś w dwa tysiące dwudziestym czwartym nie może potrafić grać w C S a, kiedy w niego grał. Ja pamiętam jak zaczynałem grać w C S a, no to ja kurwa na daście kurwa zapijałem z pompą i zabijałem ludzi. Bo w C S ie nie trzeba kurwa mieć thinking process, thinking process to trzeba mieć kurwa.
Ja akurat za, du- za dużo myślę momentami.
No ty za dużo gadasz, za dużo myślisz.
Zamiast po prostu...
Acjent, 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 acjent,
Zostanie zbanowany.
Ancient,
acjent.
Zobaczysz.
ancient.
Oni grają tylko Inferno i Miraża.
Muszę Acjent, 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 acjent.
Już możesz przestać marzyć. Skończ marzyć. Skończ marzyć.
A teraz zagrajmy Vertigo.
Nie chcę Vertigo.
Nie no, i plus, no Vertigo.
fifty fifty.
No i chuj.
Just, uh, where are you from, brother? China?
China?
Kurde. Na jakim my serwerze gramy? Na Warszawce.
I don't speak China.
Konisiła, konisiła.
Go B, go B, go B, go B.
To jest po japońsku, debilu jebany.
Flash, flash leci, flash leci.
Dzięki.
O, jest za czerwonymi.
Te no i kurwa, wytłumacz mi, jak kurwa jego łeb jest nieśmiertelny.
Będę... Będę...
A, nie mamo.
Wycofaj, wycofaj.
Jeszcze...
Skacz, podanie.
Boom.
Dzięki dziadu.
Oj.
Jakie podanie? Aha.
Nie no, kurwa.
Aha, skontrowałem.
X T P.
Uciekłem, kałacha kurwa, nie.
Teraz rzuć pieniądze na kablera, pozdro.
Jest rusztowanie, rusztowanie jest.
Leciał.
Widzę.
Szpaku, ty musisz kurwa pamiętać, że nie każdy myśli jak ty.
Słuchajcie, chcę, nie?
A powinien tak szczerze, nie? Bo mam dobre myślenie, kurwa, wiem co co robić.
Będzie na, na długo będzie.
A.
Ładnie.
Pięknie Hubert zdjął.
Wchodzę.
Pięknie Hubert drugiego zdjął. Jeszcze lewo Hubert będzie tutaj C T.
Jak powiesz mi, kurwa, powiesz Hubert, to ci śmieciu jebany
Jeszcze lewo.
O ja...
Nie blokuj mnie do chuja. A nie, to bazy, sorry.
Ja się nie blokuję.
<laughs> nikt cię nie zblokował.
Przecież się nikt nie zblokował.
No laga miałem laga, pardon. Last B.
Ej! Puścił, puścił, puścił!
Ja ale nie wiedziałem gdzie ja pakę.
Nie no, luz, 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 luz.
Ja
Ale zjebałem, nie idę się bo to co zjebałem teraz.
To kosa w plecy mi się należy za takie coś.
Gdzieś przez słonko to było.
O, ja p-
Plantuję, plan...
Mi brakło.
Nie wiem, co ja gram.
Order za celność.
Ja no szczerze to ja trzech na blisko nie trafiłem, nie?
Na pewno są obici, jeżeli tamtędy poszli.
Dobra, pierdolę tego śmiecia.
Ładnie, defuj, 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 ja ci coveruję. Dobra.
Gdzie, gdzie, gdzie? Jest od tego.
Nice, defuj.
Dobra, zjebałem.
Nie zdążysz.
Nie mam defa.
Miałeś defa, masz defa przecież na ekranie. Ja to zemką mogę się pożegnać, więc chcę ksiemkę.
Krew za krew będzie, kurwa. W takim razie.
Musiałbym kurwa jakoś przerzucić na nim, a nie jestem w stanie.
Komu wyjechać? Kiemu wyjechać? Luisowi?
Luisowi, ale wyjebie mi chyba drugi też. Patrz, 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 dziabnął mnie.
Pan cię próbuje za usem.
Nice, nice, nice. You are so, so good, so good. You can, you even missed the fucking Zeus. You are so stupid, brother, so stupid. Look at this. I'm sitting on your fucking face.
O, teraz dostaniesz A W P.
Tak?
Dobra, ja tutaj pójdę.
Jestem pewny, że zdodżuję tą A W P. Jestem tego pewny na milion procent. Zamień się przy okazji.
Ale ja go teraz zabiję.
Zamień się przy okazji.
Zaraz chyba ja zostanę śmierć. Karę śmierci. Bo Luis ten we mnie celują.
Patrz, patrz, patrz. No strzel. No strzel. Wal.
I W P. Thank you, man.
Good job, good job.
Thank you for A W P.
A W P for free.
Aha, aha, aha. On szuka W P.
<laughs> On mi siedzi na...
<laughs>
<laughs> Look at you, look at you.
Oh yeah. Smell my ass. Kur... A ty skorzystałeś?
No. Ale przegłosowali, poddali się,
No inaczej bana byś miał.
A my dostaliśmy, Hubert?
poddali się.
No ja dostałem bana.